W nocy z 29 na 30 listopada 1830 roku wybuchło powstanie listopadowe. Narodowy zryw skierowany przeciwko carskiemu zaborcy był tym, który zapoczątkował walkę Polaków o odzyskanie niepodległości. W 191. rocznicę tego wydarzenia w Izbie Pamięci Cukrownictwa w Częstocicach przygotowano wystawę Cukrownicy – bohaterowie naszej niepodległości.
Wystawa pokazuje ten temat po pierwsze przez plansze tekstowo-ilustracyjne, a następnie przez obiekty. Tu duża część tych obiektów pochodzi ze zbiorów Muzeum Historyczno-Archeologicznego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Jest to broń, są dokumenty, są odznaki, medale, ordery, jakie były przyznawane uczestnikom tych wszystkich walk, także prasa, plakaty z tamtego okresu.
Wystawa obejmuje okres od powstania listopadowego aż do okresu II wojny światowej. Pozostałymi etapami, które zostały uwzględnione, są powstanie styczniowe, okres I wojny światowej i formowanie się Legionów Polskich, wojna polsko-bolszewicka, powstanie śląskie z lat 1919-1921 oraz okres dwudziestolecia międzywojennego, w którym ukazany został wkład cukrowników w dozbrajanie Wojska Polskiego.
Pomysł na tą wystawę zrodził się bardziej w organizacji, jaką jest Fundacja Pomaganie Krzepi. Natomiast sama izba jest tym miejscem, gdzie takie wystawy będziemy organizować, nie tylko tą, ale inne, bo jak Państwo przejdziecie po pozostałych wystawach, to tam mamy już wystawy stałe. Ta sala jest niedawno wyremontowana i przeznaczona jest właśnie głównie na wystawy czasowe. Zaczęliśmy od wystawy tej, Cukrownicy, bohaterowie naszej niepodległości.
Przygotowania trwały już od wielu miesięcy, ponieważ tutaj kustosz wystawy, pan Waldemar Brociek, prowadził badania, szukał informacji na temat cukrowników właśnie odpowiadających tej idei wystawy, czyli bohaterów naszej niepodległości.
Jednym z przykładów wspierania przez cukrowników starań Polaków w walce o odzyskanie niepodległości jest postawa Tytusa Wojciechowskiego, który przekazał na wojsko w czasie powstania listopadowego 100 tysięcy złotych, co wówczas było ogromną sumą pieniędzy.
Takie dowody ofiarności mamy przez cały okres XIX i potem XX wieku. Cukrownicy bardzo, pracownicy cukrowni bardzo pomagali finansowo, ale także materialnie. W cukrowniach organizowane były szpitale, organizowano szwalnie, gdzie szyto odzież właśnie dla wojska. W cukrowniach także kwaterowano żołnierzy.
Otwarta w 2018 roku Izba Pamięci Cukrownictwa w Częstocicach powstała po to, aby ocalić dla kolejnych pokoleń osiągnięcia naszych przodków. Działająca tam przez blisko 200 lat cukrownia była pierwszą, jaką zbudowano w Królestwie Polskim.
Szkoda, że nie udało jej się kiedyś uratować, że nie produkuje tutaj się cukru, ale cukrownia przetrwała, przetrwał zakład produkujący Wapień przetrwała Izba Pamięci Cukrownictwa i to bardzo ważne miejsce dla zachowania właśnie pamięci, pamięci o Częstocicach, ale szerzej pamięci o polskim przemyśle cukrowym.
Tu jest kilka sal wystawienniczych, które pokazują rozwój przemysłu cukrowniczego na przestrzeni wieków. A to, jak wiadomo, no jest bardzo istotne rozwój naszego przemysłu dla stabilizacji i ugruntowania naszej właśnie silnej państwowości, czyli niepodległości i suwerenności naszego kraju.
Pracownicy tej cukrowni również walczyli o odzyskanie niepodległości. Obecnie reprodukowana jest tablica, która pokazuje straty, jakie ponieśli cukrownicy z Częstocic.
Tablica jest o tyle ciekawa, że ona pokazuje przynależność organizacyjną. To się nie zdarza. Ja oglądałem wiele tablic poświęconych ofiarom poniesionym przez cukrowników, ale to jest jedyna, gdzie jest wspomniane, czy był w GL, czy był w AK. Czyli to pokazuje, że w cukrowniach pracowali ludzie o różnym nastawieniu ideowym, ale nie tylko, bo sama przynależność do danej organizacji była związana z tym, że mieli kontakt.
Wystawę można oglądać od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 14 do końca marca 2022 roku.